Pokażę sposób, który pozwala na szybsze rozwiązanie niektórych równań kwadratowych. Ten sposób możemy wykorzystać wtedy, gdy równanie kwadratowe mamy zapisane w takiej postaci ogólnej, jak w tym pierwszym przykładzie, i współczynnik przy x² jest równy 1, czyli a równa się 1 zazwyczaj zapisujemy. No i dodatkowo rozwiązania istnieją i są liczbami całkowitymi. I to na czym polega ten sposób? Sposób polega na zapisaniu postaci iloczynowej jakby w głowie. I teraz jak to robimy? Czyli to równanie z postaci ogólnej rozkładamy sobie na dwa nawiasy, gdzie tu musi być x minus coś, x minus coś, albo ewentualnie plus. I tak, te liczby, które wstawię w te miejsca wolne, może to na razie zapiszę bez znaków. Jeśli pomnożę przez siebie, muszą dać dwójkę, czyli powiedzmy, nie wiem, to jest jakieś moje a, to jest moje b. Czyli a razy b musi dawać 2, czyli tą liczbę, która znajduje się tutaj. Natomiast a plus b, no to musi dawać tą liczbę, która będzie tutaj, czyli trójkę. No i teraz dlaczego tak jest? No ponieważ jeśli będziemy wymnażać te liczby przez siebie, te nawiasy przez siebie, to będziemy wymnażać te liczby, ponieważ no, będzie tak, no, x razy x, potem będzie x razy to b, potem będzie a razy x i a razy b. Czyli z tego będzie wynikało, że gdy pomnożymy przez siebie a razy b, to musi nam dawać samą liczbę, czyli to, co jest tutaj. Natomiast gdy dodamy do siebie te liczby, które tutaj wpiszemy, no to powstanie nam współczynnik przy x w pierwszej potędze, no bo tu będzie a razy x, a tu będzie b razy x, czyli w sumie będzie no, ax plus bx, czyli będzie a plus b tych x'ów. Więc żeby otrzymać dwójkę po pomnożeniu, no to musimy mieć no, dwa razy jednak naprawdę to jest jedna możliwość, ewentualnie minus 2 razy minus 1. Natomiast po dodaniu musi nam dawać to 3. Czyli tu by pasowało x plus 2, a tutaj x plus 1. Czyli 2 razy 1 to jest faktycznie 2, 2x plus 1x to by było 3x, także wszystko się zgadza. Dobrze, spróbujmy zrobić następny. No i żeby rozwiązać to równanie, przyrównujemy do zera. Natomiast gdy mamy równanie w postaci iloczynowej, czyli z takim mnożeniem, wystarczy, że przyrównamy sobie każdy z nawiasów, czyli z tych czynników do zera. Czyli mamy, że x plus 2 równa się 0, czyli x równa się minus 2, a z tego nawiasu mamy x plus 1 równa się 0, czyli x równa się minus 1. Dobrze, spróbujmy zrobić kolejne. Czyli tak samo próbujemy sobie rozłożyć do postaci iloczynowej. To się równa 0. No więc tak, liczby pomnożone przez siebie muszą dawać 3, a dodane do siebie muszą dawać minus 4. No jeśli dodane do siebie muszą dawać minus 4, a pomnożone muszą dawać 3, no to wychodzi z tego, że musi być przynajmniej jedna ujemna. No a żeby dawało coś nam na plusie przy pomnożeniu, to muszą być obie ujemne. Czyli pasowałoby w takim razie zrobić x minus 3 i x minus 1.
Czyli minus 1 razy minus 3 da nam 3, a minus 3 minus 1 to będzie minus minus 4. Więc rozwiązanie to będzie x równa 3, a tutaj x równe 1. Kolejne. Mamy x kwadrat minus 5x plus 4 równa się 0. Czyli znowu liczby pomnożone przez siebie muszą dawać czwórkę, a dodane do siebie muszą dawać minus 5. Czyli no znów potrzebujemy tak, żeby było dodane do siebie na minusie, czyli obie te liczby muszą być na minusie. Czyli wypadałoby zrobić x minus 4 i x minus 1 równa się 0, czyli dostaniemy x równe 4 rozwiązanie, a drugie rozwiązanie x równa się 1. Kolejny przykład. No tutaj nie mamy współczynnika przy a równego 1, czyli musimy sobie najpierw podzielić przez minus 2, więc dostaniemy równanie x kwadrat plus 7x plus 12 równa się 0. No więc spróbujemy znów sobie to przekształcić do postaci iloczynowej. Czyli tu mamy tą liczbę na plusie, tę liczbę na plusie, czyli obie liczby muszą być na plusie w takim razie. Czyli będziemy mieli x, no i teraz tak, żeby pomnożone przez siebie dały 12, a dodane do siebie dały 7, no to musi być to czwórka i trójka, czyli będzie x plus 4 razy x plus 3. No i teraz ten ostatni przykład, x kwadrat plus x minus 2, to może jeszcze rozwiążę to równanie na dole. Czyli tu x musiałoby równać minus 4, żeby się ten nawias wyzerował, a tutaj minus 3. I ostatni przykład, który mamy tutaj. No, spróbuj chwilę teraz zastanowić się nad tym, jakie musiały być tutaj liczby, żeby dodane do siebie dały jedynkę, a pomnożone przez siebie dały minus dwójkę. Więc w takim wypadku jeden z tych nawiasów to musiałoby być x. No i tak, jeśli ma być liczba na plusie, a wynik musi być na minusie, no to wtedy jedna z nich musi być na plusie, druga na minusie, żeby po pomnożeniu dały liczbę ujemną. Natomiast większa liczba musi być na plusie, żeby dodane do siebie dały coś na plusie. Czyli mamy x plus 2 i x minus 1. Czyli 2 razy minus 1 to faktycznie jest minus 2, a 2 minus 1 to jest 1, czyli to, co chcieliśmy. Więc rozwiązaniem tego równania będzie x równy minus 2 i x równy 1.